Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś pokażę Wam auto, którego nikt w Polsce nie chciał zagazować. BMW 535 F10 z 2011 roku z silnikiem N55B30. Chcecie zobaczyć, jaką instalację i jak zamontowaliśmy? Zapraszam do oglądania. BMW 6 cylindrów, 3 litry, turbo, 305 koni. Już robiliśmy wielokrotnie takie silniki, ale piątka F10 jest po raz pierwszy na YouTubie. Spala około 15 litrów benzyny na 100 km. Opłaca się założyć instalację gazową do takiego samochodu, czy nie? Bo niektórzy mówią, że nie, że to się szkoda, że profanacja. Ja uważam, że jak najbardziej się opłaca, bo skoro teraz 15 litrów po 6 zł to jest 90 zł, a auto będzie paliło 15 litrów gazu po 3 zł, to jest 45 zł plus nawet 2 litry benzyny to jest 55 zł za każde 100 km. No to jest 4 dychy w kieszeni, czy dobrze, czy źle policzyłem? 90 minus 55, no to 35 zł w kieszeni za każde 100 km. Ale dzisiaj gaz jest wyjątkowo drogi i założę się, że jeżeli tylko zima będzie lżejsza, to gaz zaraz będzie kosztował znowu 2 zł, bo spekulanci się przeliczą. Ale nie o tym miał być ten film. Zamontowaliśmy instalację gazową KME Nevo Sky Direct, której cenę możecie poznać na naszej stronie internetowej, wypełniając formularz internetowy, który tutaj widzicie. A link do strony macie na dole, nie w komentarzach, tylko w opisie. Tutaj prawie nic nie widać poza dwoma filterkami, które należy wymieniać co 10 tysięcy kilometrów i dwoma wtryskiwaczami, które nie zmieściły się nigdzie pod spodem, ale myślę, że nawet nie psują tego ładu i porządku, którego Niemcy 10 lat temu tutaj zrobili. Instalacja, jak już wspominałem, KME dedykowana do silników z bezpośrednim wtryskiem benzyny, taki jak mamy w tym silniku. Tyle, jeżeli chodzi o to, co pod maską, bo co ja tu Wam będę zanudzał. Chyba Was to w ogóle nie interesuje, chociaż pewnie są tacy, którzy chcieliby coś więcej usłyszeć, ale niekoniecznie chcemy o tym wszystkim mówić, bo tak jak mówię, mamy prawie że monopol na montaż instalacji gazowych do tego typu silników. Może jeszcze 2-3 firmy w Polsce są takie, które by się tego podjęły, ale generalnie nikt nie chce tego robić. I zapraszam teraz do środka. BMW przyjechało do Polski ze Stanów Zjednoczonych. Jest bardzo dobrze wyposażone, bardzo ładnie skomponowane czarną z brązową skórą i my ze swojej strony nie zepsuliśmy tutaj nic, jeżeli chodzi o całokształt. Zamontowaliśmy przełącznik w schoweczku. Na razie się nie świeci, bo mamy wyłączony zapłon i nie będzie tego widać. Ale generalnie auto bardzo ładnie wykończone, z bardzo dobrych materiałów. Nie widać śladów zużycia, mimo że samochód ma już 160 tysięcy na liczniku. Tutaj mamy przycisk do rozruchu bezkluczykowego.
Odpalamy. Deska rozdzielcza ładnie nam się podświetla. Całkiem ładny kluczyk w ładnym etui. A w schowku wspomniany wcześniej przełącznik benzyna-gaz, który w tej chwili jeszcze mruga, pokazuje nam, że jesteśmy na benzynie, a za chwileczkę jak diody przestaną mrugać i zaczną świecić ciągłym światłem, będziemy wiedzieli, że już jesteśmy na zasilaniu gazowym. A dodatkowo te 5 diod, które w tej chwili mrugają, zaczną świecić ciągłym światłem, będzie nam pokazywało stopień napełnienia zbiornika gazowego, który wylądował niestety w bagażniku, ponieważ BMW F10 nie ma koła zapasowego, a we wnęce w podłodze ma tylko i wyłącznie akumulator, który nawet gdybyśmy wyrzucili, to żaden zbiornik by się tam nie zmieścił. BMW 535 z otwieraną tylną klapą elektrycznie, proszę jak ładnie i elegancko. Ukazuje nam całkiem sporych rozmiarów bagażnik, chociaż gówno prawda, jakich sporych, skoro on już jest pomniejszony o 100 kilkadziesiąt litrów, przez to, że założyliśmy tutaj 70-litrowy zbiornik gazu. To niestety, ale osprzęt dookoła i powietrze, które też tam zostało, a właściwie przestrzeń zabrała nam około 100-120 litrów przestrzeni tego zbiornika, tego bagażnika, ale myślę, że to i tak jest wystarczająco na 4 torby dla trzyosobowej rodziny na wakacje. Ale przede wszystkim na te wakacje będzie można już pojechać dużo dalej i dużo więcej wydać na tych wakacjach, bo będziemy mieli w kieszeni sporo kasy za to, że jeździmy na gazie, a nie na benzynie. 70 litrów brutto to jakieś 55 litrów netto do zatankowania, co powinno pozwolić na przejechanie może nawet 600, boże, jakich 600, 400 km, bo spalanie średnie będzie jakieś 15-14 litrów, no to możemy przejechać spokojnie 400 km, a po tych 400 km na stację i po 3 zł tankujemy sobie gazu za pośrednictwem tego wlewu pełnego. Nie potrzebujemy żadnej przejściówki do tankowania, tylko bezpośrednio pistolet i tankujemy i oszczędzamy. Jeżeli spodobał Wam się film, kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej, oczywiście z subskrypcją, żebyście widzieli, jakie fury przerabiamy. Wczoraj było Maserati Ghibli, dzisiaj jest 535, a jutro będzie taka sama 535, ale GT, prosto z Belgii. Warto oglądać. Zapraszam i do zobaczenia. Hej!